Mawiał i to wszystko.
O, to nie tylko, szanowny panie. Jakby byli inteligentni, to by wykorzystali to, że remontowali dworzec główny. Wykorzystaliby, że firma niemiecka wystartowała, która miała wszystkie plany.
O, proszę.
Wykorzystaliby jeszcze to, że mając plany, ta firma niemiecka, co przystąpiła do tego, oni sobie tylko zażyczyli jednego. Wszystkie dokumenty, jakie znajdą, to są ich.
Ich.
A resztę wam wszystko robimy. Pod dworcem mamy dwanaście poziomów, z czego siedem w czasie wojny było szpitalem.
Tak? O kurde.
Ostatni, dwunasty poziom jest połączony z międzyrzeckim rejonem umocnionym.
No to grubo.
Ósmy poziom, tylko trzeba uważać, bo szczury jak koty. Butla z tlenem na takie cztery godziny. Nie powiem, w której nawie e, katedry na Ostrowie Tumskim wychodzicie.
Poważnie?
Wiem, bo sprawdzałem.
Czemu oni tego nie, nie zrobią jako atrakcję właśnie?
No nie.
No bez sensu, nie?
Jest
Przecież takie podziemia, kurde, to piękna rzecz. Kawał historii. Może tam jest złoty pociąg?
Kurwa, ja
Dziewiąty, dziewiąty poziom, szanowny panie, to masz kolejkę wąskotorową e, Wałbrzych, Świdnica do Płocka.
Pod ziemią?
Proponował to z piętnaście minut postać jeszcze.
Bo tak samo na stadionie się wchodzi koło zegara, nie?
Nikt nie wyprzedza.
No to ja panu powiem jeszcze inaczej. Ósmy poziom jest połączony tunelem, szanowny panie, od y, Zespołu Szkół Gastronomicznych na Kamiennej, gdzie to w czasie wojny też był szpital.
No.
E, Narodowy Fundusz Zdrowia na Joanitów, Dolnośląska Dyrekcja Kolei Państwowych, e, Sąd Okręgowy, Prokuratura na Podwalu, Komenda Wojewódzka, Dworzec, Dworzec Mikołajów, te, tereny dzisiejszego, niegdysiejszego Pafawagu.
To co No.
Dzisiaj tam są różne firmy. Dworzec nad Odrze i przez dworzec nad Odrze wychodzę, wchodzę do drugiego i pięknie, ładnie sobie idę, włażę do bunkru na Słowiańskiej i tamtędy idę już sobie pod ziemiami aż do, uwaga, żeby pana nie skłamać, Stadionu Olimpijskiego.
Ja pierdzielę. Podziemia takie we Wrocławiu, no. Ja byłem jedynie...
Dolnośląski Urząd Wojewódzki jest połączony.
Mhm. Tam, yy, tak, tam pod spodem było kiedyś otwarte.
Tam są cztery, cztery śluzy na terenie Odry, na terenie naszego kochanego miasta Wrocławia. Jedną zamknę, no to otwiera się druga, bo one są tak połączone.
Połączone, tak?
A niemiecka firma, która przystępowała do przetargu, do remontu, do generalki Dworca Głównego, mają plany, wiedzą, którą śluzę najpierw trzeba zamknąć, żeby tamte się zblokowały i później stopniowo każdą po kolei, żeby z powrotem woda nie wpływała.
No. Ja pier...